Kochani, dzisiaj dość nietypowy odcinek, bo jeszcze takiego na kanale nie było. Jest to odcinek z Community Day, na którym byłem w Pradze. Ten odcinek jest sponsorowany przez Niantic, także z góry dziękuję. Cały wyjazd e, został zasponsorowany przez Niantic do Pragi, Czerny Most. Lokalizacja bardzo, bardzo spoko. Zaraz zresztą sobie to wszystko zobaczycie. Ale dlatego wlatuje ten odcinek tak późno, ponieważ zresztą zaraz zobaczycie, ale no odłączył mi się mikrofon podczas nagrywania na samym początku. Za chwileczkę dosłownie to wszystko zobaczycie, ale no shiny, wszystkie, power up, pięćdziesiąty level dzisiaj będzie, także zapraszam na odcinek. Także moi drodzy, tutaj dzisiaj odcinek typu komentary. Dosłownie dwadzieścia, no trzydzieści sekund przed zagładą, <laughs> przed tym momentem, o którym wam mówiłem przed chwilą.
Ojej. Dzień dobry, moi drodzy. Jestem blisko, czy jestem daleko?
Nigdy nie wiem na tym obiektywie, jak on jest blisko czy daleko.
Chyba tak. Zobacz, czy jestem ten, daleko czy blisko?
Wiecie, to jest ten obiektyw szerokokątny.
Zobacz tylko.
Tutaj się zapytałem, czy jestem blisko czy daleko i słyszeliście ten moment? To był moment, w którym szturnąłem mikrofon dosłownie tutaj i w tym momencie wypiął się mikrofon. Jak ja zobaczyłem, może wam dam przebitkę tutaj za chwileczkę. Jak ja zobaczyłem pustą linię dźwięku na tutaj w montowaniu, masakra, no dosłownie tak mi zaczęło serducho bić i się okazało, że faktycznie niektóre momenty mają dźwięk, ale chyba to są tylko dwa albo coś takiego, więc dzisiaj oglądamy razem ten odcinek i będę wam mówił, co tutaj się wydarzyło. To jest jakaś czternasta dwanaście, tak, bo o czternastej się zaczęło Community Day. Mamy Shiny Stuffula i to oczywiście będzie mój Shiny wpisik do Pokédexu.
No dwanaście minut. No właściwie dojechaliśmy do Pragi przed czternastą, ale wiecie, tu toaleta jeszcze, nie? Bo to cała droga, około czterech godzin jechaliśmy do, do Pragi, e, więc no cała tutaj droga, szybko trzeba było e, się załatwić i wystartować z Community Day, także no to był mój drugi kliknięty Stufful <laughs> Shiny do Pokédexu e, i przez dziesięć <laughs> minut szedłem właśnie przez całe to centrum handlowe, to centrum handlowe dosyć spore. No tu właśnie narzekałem na to pewnie, że nie miałem wrzuconego jajka i <laughs> złapałem, no bo jakbym wyszedł, oczywiście się szczaiłem tu już na zewnątrz, że nie mam wrzuconego jajka, nie? Więc ten Stufful już dawno przepadł, bo on gdzieś był zupełnie na początku, ale spawnów, jak widzicie, sporo, nie? No pewnie w większości miast to pewnie tak samo było, ale no dziesięć <laughs> minut szedłem z tym telefonem tutaj, żeby się ułożyć, ustawić ładnie. To był jakiś w ogóle stół do ping-ponga chyba. Wiecie, normalnie to sobie podejdę sam, zobaczę, czy jestem na blisko, czy daleko, czy mam przekręcić ten obiektyw, czy nie. A tak tutaj poprosiłem dziewczynę i no <laughs> masakra, no. Raz chyba miałem taką sytuację, że rozłączył mi się mikrofon, ale to było dosłownie na chwilę. Później jakoś sprawdziłem, chyba podpiąłem go z powrotem po prostu i więc też był jakiś tam, no chyba z jeden odcinek też tak miałem, ale no to pewnie go nie widzieliście już, nawet zupełnie nie pamiętam, w którym, jaki to był odcinek, bo no nie wrzucałem go. Tutaj zobaczymy, czy wam się będzie podobać taki komentary, po prostu, że oglądamy ten odcinek razem. Także incense wrzucony, stafule sprawdzane, no ale no niestety tylko jeden był shiny na tym począteczku <laughs> i akurat no pech chciał, że cały ten mikrofon odłączyłem na całą praktycznie całe trzy godziny yy, nagrywania. No nie całe trzy godziny, ale to zaraz sobie tutaj oczywiście przejdziemy, więc no jak widzicie lapuny też nie mam wrzuconej, też zapomniałem, bo to jest tak właśnie wszystko na hop siup, jak to ja. Yy, Jajek zapomniał, Starpisu zapomniał, <laughs> Megalopuny zapomniał, masakra. Ale ludzi, powiem wam, masakra, nie? To był tutaj ten, widzicie tam po lewej jest ten namiocik na Nianticu. No zresztą tutaj będą jeszcze ten sześćset dziewięćdziesiąt jeden milionów expa. E, tu właśnie chciałem zobaczyć, ile było i chyba wbijaliśmy z Kushim trzecie serce, tak, trzecie serce z Kushim. E, więc Kushi słyszałem, że był we Wrocławiu, z tego co widziałem właściwie, e, więc no spoko, nie? sto ka expa, zawsze coś. Nie wiem dokładnie, ile wbiłem expa, bo tak naprawdę no, na tym rzucaniu expa mi nie zależało jakoś tak bardzo, nie? Ale no ogrom ludzi tutaj właśnie i przed tą całą, bo było bardzo, bardzo ciepło. Tu dostaliśmy oczywiście kodziki.
które wa- wam wysłałem na Instagramie, więc kto tam, Samuraj chyba wygrał, tak, z tego co widziałem, był najszybszy, wprowadził sobie kodzik, więc takie kodziki tutaj przy tych namiotach rozdawali i tam był chyba lure, incense i inkubator chyba, coś takiego, coś, coś takiego, więc no jak za friko, spoczko, nie? Tu była cała ekipa Niantic. Dobra, tu widzę, że wrzuciłem troszeczkę za wolne tempo, na zwolnionym tempie. Generalnie nie powinno się tak nagrywać, ale no tutaj no tak zrobiłem. Sporo ludzi, sporo ludzi grało. Tutaj jakieś pówki dane przez tutaj z kartoników takie na Niantic, ale spawnów, tutaj sponsorowanych Pokestopów też parę sztuk było. O.
Jest druga sztuka.
Ja mam drugą sztukę.
Dobra, nic nie mówiłem.
Dobra, nic nie mówiłem. Dziewczyna miała pięć, nie? No, ja kurde się cieszę z drugiej sztuki, to jest zawsze to, nie? Ja się cieszę. Mam, ja jest w końcu drugi shiny, nie? Patrzysz na kogoś innego telefon, on już ma tam albo siedem, albo osiem.
Moi drodzy, jeszcze nie doszliśmy do auta.
O, to jest moment.
Eee, Staple Candy. osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć już mam.
Ale i tak słyszycie?
Zapomniałem zupełnie o tym, żeby zrobić megalopani, żeby dostawać dodatkowe candy.
No.
Masakra. No ale to cały ja zawsze, kurde, wszystko na ostatnią chwilę zapomnę. Trudno. Dobra, sprawdźmy sobie, czy tutaj jest Shiny z Incensa. Nice, siedemset siedemdziesiąt. Okej.
To był chyba trzeci.
Okay. Ale właśnie chciałem sobie wrzucić te wszystkie, właściwie Pokebola. Pokebola. E, wrzucimy sobie wszystkie jajeczka, e, jakie tu będą, bo chcę trochę jajek zebrać z Pragi.
I tak ten dźwięk jest taki dziwny.
Może jakiś shiny się wykluje z Pragi. To będzie też fajnie na pamiątkę.
Mam nadzieję, że w ogóle to słyszycie, nie?
Dobra, mamy siedemset siedemdziesiąt. Czy jest dobra I V? Nie jest dobra I V. Ale mamy tu jeszcze <laughs> pełno shiny checków. Masakra. Masakra, dobra, ale jest cień. Jest cień. Szybciutko, szybciutko sprawdzamy.
Było ciepło, troszeczkę wiało, ale
Zaraz sobie to wyłapiemy oczywiście.
nie było tragedii.
Czekajmy. Nie jest shiny. Też nie jest shiny.
I tu za chwilę wbije się pogoda.
Sprawdzamy wszystkie. Tu panowie z ochrony chyba się śmieją ze mnie, że nagrywam <laughs> vloga robię.
O. Właśnie. I te wszystkie, które kliknąłem wcześniej, oczywiście były już bez pogody, ale te wszystkie tutaj
Ale dobra. Jakiegoś shiny jeszcze jednego. W ogóle zmieniła się.
są.
Jest pogoda. Zmieniła się pogoda, więc super. Mamy teraz boostem. Także kozacko.
Tak przede mną na wprost stali panowie ochroniarze, <laughs> chyba się śmiali ze mnie, nie wiem co mówili.
tysiąc dwieście szesnaście, ale one są teraz wysokie. Masakra. Ale żaden nie chce być shiny. To jest, to jest standard, nie? U mnie. Ale mamy chyba cztery sztuki. Także dobra, nie jest nic shiny. Za chwileczkę sobie to wyłapię wszystko. A na tą chwilę wrzucamy wszystkie jajeczka w super inkubatory, żeby to po prostu jak najszybciej wykluć dzisiaj. No i zebrać troszeczkę jajeczek. Na pewno wspierający otrzymają ode mnie gifciki z Pragi.
Z tej wyjazd, tego wyjazdu. Dobra, zobaczmy. Jeszcze możemy w sumie zakręcić stopem, czy wypadnie kolejna dycha. Nie, dwójka wypadła. Dobra, może być, może być. Idziemy i łapiemy.
Spoiler.
A, Go Plus łapie, łapie ręcznie.
No i tutaj y, zmienialiśmy miejsce, tak jak mówiłem, na y, live'ach i chyba na y, Twitterze. Najpierw byliśmy w, tej miejsc, w tym miejscu Cerny Most, a potem przejechaliśmy do centrum Pragi, żeby no, zobaczyć generalnie Stare Miasto i w ogóle jak tam Praga wygląda właśnie na tym. I tu jak widzicie tam daleko, hen na końcu mapy, pełno lurów i wszystkie stopy nieprzekręcone, więc jajko było odpalone na maksa. Zbieraliśmy tutaj. I właśnie, nie wiem, czy to pokażę, chyba powinienem pokazać, ale jak dochodziliśmy do Starego Miasta, od, bo tutaj właśnie z Czarnego Mostu jechaliśmy na, mm, do hotelu, zostawić auto, więc nam troszeczkę czasu tam e, zajęło, zanim to przejechaliśmy, tak, także na te czterdzieści minut e, straciliśmy, ale dochodząc do tego momentu tutaj, jak zacząłem nagrywać, to było tak: shiny, trzy cztery poki, shiny, dwa poki, shiny. <laughs> No dosłownie miałem w ciągu chyba pięciu minut, miałem, zdobyłem chyba sześć czy siedem shiny, jak szliśmy tutaj właśnie na e, to stare miasto i generalnie centrum Pragi, takie no, najładniejsze miejsca. Więc tutaj doszliśmy do tego sponsorowanego Pokestopa, tego drugiego miejsca wyznaczonego przez Niantic, ale no jak widzicie tutaj kolejny shiny. Jak będziecie mogli za chwilę zobaczyć, zawiodłem się. Zawiodłem się, bo był tylko jeden sponsorowany stop tutaj w tym miejscu. Generalnie było pełno e, tych wszystkich takich, wiecie, jakieś no posągi, czy co tam, czy te wszystkie takie rzeczy na właśnie kościoły, e, ten, to wszystko było Pokestopami, a ten jeden w środku tego miejsca to był Pokestop sponsorowany i no tylko jeden. Masakra. Krecik, krecik spoko. <laughs> Dużo było tych sklepów właściwie z krecikiem, ale strasznie drogie te rzeczy były. To były, wiecie, takie ori- original krecik i po prostu no ceny, jak my to przeliczyliśmy na złotówki, masakra jakaś, bez kitu. Także tu już weszliśmy na rynek Pragi, ten taki no ludzi od groma, ludzi od groma. Generalnie ponoć tutaj te wszystkie... E... No dobra, to nie będziemy o tym mówić. Wenozaura na dziko złapałem. I tutaj będziemy za chwileczkę robić chyba ewolucję e, Stuffula. Tu w tym momencie chyba miałem dwadzieścia parę, tu chyba dwadzieścia minut zostało do końca. trzy, sześć, dziewięć, nie widziałem dokładnie. Ale nie, teraz będziemy liczyć. dwadzieścia osiem, nie, to to już chyba była końcówka e, tego Community Day, albo nawet już się skończyło.
Więc I V-ki dobrej shiny nie złapałem. dwadzieścia osiem sztuk shiny przez te trzy godziny, ale no mówię, no pół godziny jechaliśmy z Czernego Mostu do hotelu i później z hotelu do centrum szliśmy, więc no te pół godziny czterdzieści minut na to wiecie, za e, bukowanie sobie hotelu i wszystko, zostawienie auta nam troszeczkę odeszło. No Go Plus coś tam łapał, ale wiadomo, to nie jest tak, że jak łapiemy sobie ręcznie. Także mamy tutaj Shiny Beweara i tu właśnie się cieszę, bo to jest drugi Shiny wpis do Pokédexu w tym odcinku. Ja zawsze lubię to robić, zawsze lubię mieć Shiny wpisy do Pokédexu, że wiecie, ten Pokédex jest ten Shiny Pokémon, kozak. Zawsze, zawsze to lubię robić na odcinkach, więc jak nie ewoluuję Pokédexu, bo nieraz pytacie, czemu, e, czemu nie mam czegoś w Pokédexie, no to po prostu czekam na to, aż będzie Shiny wersja i zrobić sobie to do Shiny Pokédexu, no bo nieraz po prostu ten Pokémon jest niepotrzebny. I, i tyle, nie? To dlatego. Także tu już czerwona bateria, zapomniałem kabla <laughs> zbyt zabrać z Warszawy. I tu skrelp się wykluł, no normalnie tragedia, z dwunastokilometrowego jajka. Myślałem, że będzie coś fajnego, nie? A tu... No, także generalnie masakra. Tutaj szliśmy mostem. Tam będziemy za chwileczkę mieć ładny widok. No, mościków tutaj też parę, parę jest, ładnych bardzo. Widoki kozak, także jakby ktoś chciał się kiedyś wybrać do Pragi, a nie był, polecam, polecam. No my byliśmy troszeczkę krótko, bo tak naprawdę no półtora dnia, może nawet nie półtora dnia, tylko tak jeden dzień właściwie, ale no jakby ktoś chciał zwiedzić, no to zdecydowanie na troszeczkę dłużej trzeba iść, ale no miejsc, pokestopów od groma, od groma. No i tutaj e, moje zakończenie odcinka. Także <laughs> masakra. Także jeszcze raz duże podziękowania dla Niantic za zasponsorowanie tego wyjazdu. Oczywiście w następnym miesiącu też zapewne gdzieś wyjedziemy, no chyba że gdzieś coś nie, znaczy w sensie wypadnie i będę musiał zostać w Warszawie, ale no prawdopodobnie Wrocław, tak jak Wam mówiłem wcześniej. E, także jeśli chodzi o Stafule, ile candy, ile X L-ek, widziałem właśnie pisaliście w tym moim zdjęciu pod, no po zaraz po Community Day, że tam dosyć sporo tych trade'ów, znaczy trade'ów, e, candy złapaliście, że generalnie spoko. No ja też tutaj widzicie Beware, trzysta dwadzieścia dziewięć X L-ek i miałem cztery tysiące sto, cztery tysiące ponad candy, ale co udało mi się złapać, moi drodzy?
Nie wiem, czy to będę teraz pokazywał, czy, czy nie teraz, czy teraz będą shiny. Teraz. H zero, cztery gwiazdka. Stufful tysiąc sto dziewięćdziesiąt osiem C P. Łapałem, wiecie, ręcznie wszystko jak leci, jak najszybciej, żeby mieć jak najwięcej candy. I na, go, na, no na Ultra Balla złapał się sto procent Stufful, także łapeczka w górę oczywiście. Z góry dziękuję. Także ewolucja idzie. Yy, no dziewczyna nie złapała tego Stuffula, więc musiał być gdzieś w takimś miejscu takim, gdzie nie wiem, albo jej nie sięgło, albo to był z Incensa, nie, nie mam pojęcia. Ale no mi się udało, no zresztą wiecie, <laughs> zawsze mam to szczęście do tych e, setek na Community Day, ale no nie chcą być shiny, <laughs> nie chcą być shiny. Także tutaj sto procent Bewear ewoluowany z Drain Punchem. I tak się zastanawiałem, power-upować go, czy nie power-upować? <laughs> Ta mina mówi chyba sama do siebie. Mówię, dobra, co tam, lecimy. trzy tysiące pięćset dwadzieścia cztery, wymaksowany Bewear, także łapeczka, kochani, musi być zostawiona. <laughs> Masakra. No bardzo, bardzo fajna pamiątka, nie? Taki Bewear, no stwierdziłem, że no, łapiąc setkę w Pradze, no to raz, że to pamiątka, a dwa, no setka na Community Day. Mówię, dobra, mamy Candy, mamy Stardust, lecimy. Także tutaj sześćset dziewięćdziesiąt dwa, no nie wiem, no niecałe dwa miliony chyba mi tam wpadły, no mówię, no niecałą godzinkę straciłem na to, że jechałem autem, prowadziłem samochód, więc no tylko Go Plus działał, później hotel, no i potem już wróciłem do tego trybu, no ale wiecie, no z nagrywaniem to nie jest tak, że gracie hardkorowo jakoś tak super, nie? Więc no Stuffuli złapałem pięćset sześć sztuk, sześćset trzynaście widzianych, no bo nie tradowaliśmy nic, więc pięćset sześć sztuk złapałem przez te dwie godziny z hakiem, nie? Plus minus. Także no cztery tysiące candy, mm, ile tam było? trzysta ponad, tak, X L trzysta dwadzieścia siedem, tak, z tego co dobrze tam pamiętam, czy coś takiego. Także no lipa, lipa trochę, że ten mikrofon mi się odłączył, no ale no tak to bywa. <laughs> Właśnie wróciłem i później chciałem live'a odpalać i też karta graficzna nie jest zaktualizowana i pół godziny później odpaliłem live'a z Right Hour, z Landorusem, także też no masakra. Tu mikrofon, tu w domu coś z komputerem. Ostatnio mam po prostu pecha. Także mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, kto nie subskrybuje kanału, polecam kliknąć w ten przycisk subskrybuj, dzwoneczek, żeby być oczywiście na bieżąco z moimi odcinkami. No i z góry sorka, że tak to wyszło, ale dajcie znać w komentarzach, czy Wam się ten komentary, odcinek, <laughs> że oglądaliśmy tak na żywo razem, Wam się podobało. Także z mojej strony to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!